Tak wygląda Posiadłość Szaleństwa w trakcie gry i Posiadłość Szaleństwa jest to gra, która jest związana z aplikacją, którą możemy zainstalować sobie za darmo na iPadzie, tablecie dowolnym, na telefonie, nawet na laptopie. I ta aplikacja jest wrogiem. Gracze wspólnie wygrywają lub wspólnie przegrywają. I mechanika gry jest bardzo prosta. Gracze będą wykonywali dwie akcje, każdy w dowolnej kolejności, a więc gdy gracz rozpoczyna turę, wykonuje dwie akcje, potem kolejny, potem kolejny. Gdy to się kończy, przychodzi faza mitów, mamy tam wydarzenie, ruch i atak potworów, których jak widzicie tutaj jest dużo różnych. I też testy przerażenia, gdy gracze próbują psychicznie przeciwstawić się złu, które ich otacza. No i cała gra polega na interakcji z planszą i wspólnemu rozwiązywaniu zagadek, łamigłówek czy problemów, jakie się pojawiają. Gdy gracz wchodzi na jakieś pole, może na tym polu coś eksplorować, to kosztuje go akcję i zaznaczamy to w aplikacji. Gracz przeszukuje i wykonuje różne testy. Na przykład teraz Rita Young wykonuje test wiedzy, rzuca trzema kośćmi, trafiła jeden symbol i jeden, który jak zapłaci, to będzie miała również trafiony. Zaznacza w aplikacji swój wynik i na przykład w tym wypadku znajduje jakieś poszlaki. Szukamy ich po prostu w naszym stosie kart przedmiotów i żeton zostaje odrzucony. Rita dobrała dowód poszlakowy i tak naprawdę tyle. Gracze mogą przeszukiwać różne rzeczy, eksplorować nowe pomieszczenia, w których może coś się kryje. Czasami gracze będą trafiali na jakieś łamigłówki czy zadania, mogą rozmawiać z postaciami i mogą walczyć z potworami, które będą się pojawiały. Zdobywamy przedmioty, zdobywamy rany i przerażenie i albo gracze wspólnie wygrają, albo ktoś z nich zginie, albo totalnie zostanie pochłonięty tym otaczającym go złem i psychicznie nie wytrzyma tego zagrożenia. Aplikacja oferuje 4 scenariusze, każdy wygląda inaczej w zależności od tego, ile mamy postaci i jakie mamy postacie, a więc na 4 wygranych lub przegranych grach absolutnie się to nie kończy, a mając dodatki później, czy pierwszą edycję gry, czy dokupując nawet poszczególne scenariusze za niedużą cenę, można sobie tą grę rozwijać. I tak to wygląda. Proste, bardzo proste.